Rafał Skórski, zapraszam na serwis informacyjny w News24. Rządy państw zachodnich zakazują używania TikToka przez urzędników państwowych. Czy ich śladem pójdzie również polski rząd? O tym porozmawiam z moim i Państwa gościem. A moim i Państwa gościem jest Piotr Kukła, ekspert do spraw cyberbezpieczeństwa w Krajowym Instytucie Cyberbezpieczeństwa. Dzień dobry.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Rządy państw zachodnich zakazują używania TikToka, aplikacji TikTok urzędnikom państwowym. Jaka jest najczęściej argumentacja za tego typu posunięciem?
<clears throat> Najczęściej argumentacja jest taka, że aplikacja TikTok może pozyskiwać dane osobowe użytkowników, to znaczy ich zdjęcia, kontakty, zapisane dane w kalendarzu, co może się wiązać też z polityką państwa Chin, które nakłada na firmy technologiczne obowiązek przekazywania danych pozyskanych z różnych aplikacji.
Polski rząd powiedział, że nie pójdzie śladem innych rządów, jeśli nie będzie miał twardych dowodów. Czy jest szansa, żeby tego typu twarde dowody pozyskać?
Należałoby zrobić tak naprawdę badanie tych aplikacji. Specjaliści cyberbezpieczeństwa holenderscy jakiś czas temu pokusili się o sprawdzenie bezpieczeństwa aplikacji TikTok i właśnie pozyskiwanych w niej danych. Natomiast wymaga to na pewno potwierdzenia twardych dowodów.
Uchwała Rady do Spraw Cyfryzacji zaleca jednak usunięcie TikToka z państwowych urządzeń. Czy tego typu sugestia może sprawić, że polski rząd jednak pomimo braku do tej pory tych twardych dowodów zdecyduje się na zakaz używania aplikacji TikTok przez urzędników państwowych?
Ciężko powiedzieć, jeżeli tak się stanie, to dołączymy do kilku krajów, które już się na to zdecydowały. Wskazania Rady są jasne, że należałoby usunąć aplikację z urządzeń używanych do celów służbowych. Natomiast z mojego punktu widzenia szczerze powiem, że nie widzę sensu zastosowania aplikacji TikTok w urządzeniach służbowych. To jest typowa aplikacja do przeglądania prywatnych rzeczy. Co prawda mamy rok wyborczy, w którym politycy dość często też sięgają po aplikację TikTok, żeby się promować, no ale to nie powinno mieć miejsca na sprzęcie służbowym.
Wspomniał pan właśnie o roku wyborczym. TikTok jest jednym z narzędzi, z tych kanałów dotarcia do młodszego odbiorcy, czyli potencjalnego młodszego wyborcy. Również urzędnik ma oczywiście prawo i zapewne wiele osób tak robi, że ma i telefon służbowy, i telefon prywatny i no nie ma co się łudzić, że kwestie służbowe są załatwiane tylko i wyłącznie z telefonu służbowego. Mam tutaj na myśli może nie tyle wykonywanie połączeń, co na przykład pisanie maili czy innych wiadomości. Czy tak naprawdę realne jest, by skłonić urzędników do tego, żeby nie używali tej aplikacji, jeżeli taka decyzja by zapadła, biorąc pod uwagę, że mogą mieć właśnie jedno, dwa czy nawet trzy urządzenia, w których taka aplikacja zainstalowana może być?
Ja myślę, że to powinno wynikać bardziej z polityk bezpieczeństwa danej instytucji, urzędu, niż z nakazów z góry. Jeżeli nakaz z góry będzie oczywiście, no to do takich kroków musi dojść. Natomiast każda z tych instytucji powinna mieć w swojej polityce bezpieczeństwa jasno określone, do czego może być wykorzystywany sprzęt służbowy i na sprzęcie prywatnym z jakich aplikacji możemy korzystać, o ile w ogóle możemy korzystać.
Mieliśmy taki dosyć jaskrawy przykład korzystania, a tak naprawdę nie korzystania z poczty przez urzędnika państwowego, z poczty firmowej, z maila z konta prywatnego wyciekły, wszyscy mieli po ich opublikowaniu dostęp do ich treści. Czy biorąc pod uwagę taki czynnik typowo ludzki już, te nasze zachowania, aplikacja TikTok z roku na rok zyskuje bardzo na popularności. Można w niej znaleźć oprócz treści rozrywkowych także treści związane z bieżącą działalnością polityków, które może nie dotyczą spraw bardzo poważnych, ale polityka też nie zawsze jest poważna, a w roku wyborczym no, kandydaci będą zapewne chwytać się wszystkich możliwości, żeby zachęcić do głosowania na siebie. Czy realne jest w ogóle, żeby urzędnicy nie korzystali nawet na urządzeniach prywatnych z tego typu aplikacji?
Znaczy tutaj wskazanie Rady do Spraw Cyfryzacji, jeżeli chodzi o prywatne urządzenia, polega na tym, aby odizolować prywatne aplikacje, prywatne działania od tego, co mamy służbowego na telefonie, czyli od poczty, e-mail. Takie mechanizmy można wdrożyć na urządzeniach mobilnych, takie mechanizmy można wdrożyć na urządzeniach przenośnych, na komputerach, laptopach, więc myślę, że to dalej zależy od polityki bezpieczeństwa danej instytucji.
Czy są już jakieś widoczne efekty, jakieś spostrzeżenia dotyczące wprowadzenia tego zakazu przez rządy Stanów Zjednoczonych, Kanady, Wielkiej Brytanii? Ostrzeżenia wystosowały również czeskie służby. Czy już wiemy więcej? Czy to rzeczywiście się sprawdziło? Czy rzeczywiście urzędnicy nie korzystają z TikToka na urządzeniach służbowych?
Ciężko mi powiedzieć, chyba jest za wcześnie jeszcze na to, żeby stwierdzić jednoznacznie, czy to miało jakiś, czy to zostało zrealizowane.
TikTok to nie jedyna aplikacja, co do której rodzą się pewne wątpliwości. Czy różnego rodzaju analogiczne aplikacje, które mogą stanowić potencjalne zagrożenie dla urzędników, dla użytkowników, którzy są urzędnikami państwowymi, czy komunikaty o tego typu aplikacjach również się pojawiają? Może nie tak mocno widoczne w przestrzeni publicznej, ale czy do urzędników, do instytucji docierają informacje, żeby z danej aplikacji nie korzystać?
Znaczy co do wskazań konkretnych aplikacji nie, natomiast tak jak mówiłem, polityki bezpieczeństwa różnych instytucji określają w sposób konkretny, co możemy robić na sprzęcie firmowym, bo sprzęt prywatny tak jakby nie do końca instytucja ma na niego wpływ. Natomiast większość aplikacji pobiera w jakiś sposób nasze dane. Tak jak TikTok tutaj, o którym mowa, pobiera na przykład, ma dostęp do kontaktów, do kalendarza, do różnych innych zdjęć, filmów, które mamy na telefonie. Tak inne aplikacje, media społecznościowe, aplikacje mediów społecznościowych, aplikacje, które w jakiś sposób służą nam do kontaktu, też pobierają troszkę za dużo w pewnym momencie, niż są do tego stworzone. No, ja sobie nie wyobrażam sytuacji, w której TikTok na przykład miałby mieć dostęp do moich danych z kalendarza, moich kontaktów. Tak naprawdę chodzi tylko o to, żebym miał dostęp do na przykład zdjęć czy tam filmów, które jestem w stanie udostępnić.
Czy mamy już do czynienia z jakąś reakcją właścicieli TikToka na wprowadzenie zakazów przez rządy państw zachodnich?
Tak, właściciele TikToka oczywiście zaprzeczają tego typu oskarżeniom, że dane zostają pozyskane i są przekazywane do Chin. Tutaj każda z spółek córek TikToka, w krajach, w których TikTok został w jakiś sposób ograniczony, oczywiście ma Co do tego, że te dane nie są przekazywane do Chińskiej Republiki Ludowej, są tylko i wyłącznie wykorzystywane w zakresie krajów, do których tak naprawdę ta instytucja, ta firma działa.
A czy rząd chiński w jakiś sposób odniósł się do tego, że w kontekście wykorzystywania tych danych, o których mówimy, pojawia się zarzut, że jest to chiński wywiad?
O tym nie słyszałem, natomiast jeżeli chodzi o rząd chiński, no to tak jak mówiliśmy na początku, wszystkie spółki technologiczne w Chinach muszą przekazywać, znaczy muszą na wezwanie przekazywać dane pozyskane. Tak podobno się stało w Stanach Zjednoczonych, gdzie zostały pozyskane dane kilku dziennikarzy.
Przypomnijmy, rząd polski na razie nie idzie śladem rządów państw zachodnich, nie zakazuje używania, instalowania aplikacji TikTok w urządzeniach służbowych. Czy niebawem to się zmieni? Będziemy przyglądać się tej sytuacji. Dziękuję bardzo za rozmowę. Moim i Państwa gościem był Piotr Kukla, ekspert do spraw cyberbezpieczeństwa w Krajowym Instytucie Cyberbezpieczeństwa.
Dziękuję bardzo.
W tym serwisie to już wszystko.